Zadanie numer 18 z hydrostatyki. Jaka jest gęstość kuli o objętości 1 metr sześcienny, jeśli 3/4 jej objętości jest pod wodą? Dla wody mamy jej gęstość 1000 kg na metr sześcienny. Szukamy gęstości kuli. Na tym obrazku mamy przedstawione działające na kulę siły. Są to jej ciężar Q i siła wyporu wody F ze wskaźnikiem WR, oczywiście promień kuli. Ponieważ kula spoczywa, więc zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki te dwie siły działające na nią się równoważą. Zapisujemy warunek równowagi wartości tych sił, a następnie rozpisujemy ciężar kuli jako iloczyn masy i przyspieszenia ziemskiego. Masa jest równa iloczynowi gęstości kuli i jej objętości. Z kolei siła wyporu zgodnie z prawem Archimedesa jest równa ciężarowi wypartej cieczy. Ciecz wyparta odpowiada objętości kuli, tej części objętości kuli, która znajduje się pod wodą. Zatem znowu masa razy przyspieszenie ziemskie, a masa to gęstość wody razy 3/4 V. Tyle kuli znajduje się pod wodą i tyle wody jest wypieranej przez kulę. Z obu stron występuje V razy G, możemy uprościć przez ten iloczyn i otrzymujemy taki wzór na gęstość, a wartość około 750 kg na metr sześcienny około, dlatego że przyjąłem, iż przyspieszenie ziemskie jest równe 10 metrów na sekundę kwadrat.